Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj zapraszam Cię do lekcji, w której będziemy edytowali dane w naszej bazie danych w ramach tutoriala, jak robić aplikację w Bubble. Jeśli nie widziałeś poprzednich lekcji, to serdecznie zapraszam Cię do zobaczenia ich, bo tutaj tworzymy na tym, co zrobiliśmy już wcześniej. Więc mamy sobie tutaj pop-upa, który pozwala nam dodawać dane, a my też czasem chcemy jakieś dane edytować. Z poprzedniej lekcji wiemy, jak dane przekazać do jakichś pop-upów albo grupek. I teraz to wykorzystamy. Wykorzystamy właśnie tego pop-upa, w którym można dodawać dane. Jak to zrobimy? Na początku dodamy sobie ikonkę tutaj w naszej Repeating Group, która pozwoli nam edytować dane. Poszukamy jakiegoś może pencil. Jest. OK. Jak sobie w to klikniemy, to zrobimy display data in a group pop-up i w tym naszym pop-upie przekażemy dane. Parents group house. Ten nasz pop-up jeszcze danych nie przyjmuje, dlatego tu jest na czerwono, ale zaraz to naprawimy. Jak sobie tam przekażemy dane, to zrobimy pokazanie tego elementu i to tyle. Bierzemy sobie teraz naszego pop-upa i pracujemy nad nim. W jaki sposób? Na początku ustawiamy type of content, żebyśmy wyświetlali tu jakiś domek. Następnie zrobimy zmiany na tym przycisku, czyli jeżeli to jest edycja, to nie będziemy mieli przycisku create, tylko ukryjemy go sobie, zrobimy collapse when hidden i zrobimy, żeby ten przycisk, tutaj mamy teraz ukryty i collapse when hidden, zrobimy, żeby ten przycisk wyświetlał się tylko wtedy, kiedy nasz pop-up ma jakieś dane. Więc ustawimy sobie, żeby ta nasza grupa też patrzyła na domek, źródło danych to jest rodzic i dzięki temu zobaczymy, czy rodzic tego elementu też ma dane. Parent group house is empty. Szukamy sobie empty. Jeżeli jest pusty, to pokaż mi ten właśnie przycisk. Duplikuję Ctrl D ten nasz przycisk po to, żeby zrobić sobie drugi przycisk edit albo save. Zapisz zmiany. OK? I ten przycisk będzie się wyświetlał tylko wtedy, kiedy mamy tu co edytować. Czyli ten nasz house jest niepusty, is not empty. I podobną logikę zrobimy sobie z naszym tekstem, ale teraz zrobimy po prostu new house się wyświetla, ale jeżeli nasz parents group house, czyli nasz pop-up, ma jakiś domek, coś tutaj edytujemy, czyli nasz house is not empty, to wtedy zmienimy sobie tutaj tekścik i powiemy edit house, edit house. OK. Zróbmy już teraz testy i zobaczmy, jak to wygląda. Więc klikamy sobie add new, wygląda wszystko tak jak wcześniej i przez to, że robimy jednocześnie nowy feature, to znaczy edytowanie danych, a z drugiej strony robimy to poprzez wykorzystanie już jakiegoś pop-upa, już jakiejś funkcjonalności, która istniała, musimy testować to tu i tu. Teraz klikamy sobie edit i zobaczcie, pokazuje nam się ładnie pop-up i mamy tutaj edit house oraz przycisk save. Jak go naciśniemy, to się oczywiście nic nie dzieje. Ale Możemy wziąć teraz sobie tutaj nasz name i wypełnić tutaj dane. Jak będziemy klikali tutaj edit, to żebyśmy tu już mieli odpowiednie dane. Jak to zrobić? Initial content. Wszędzie musimy wypełnić initial content. Parent group house thing jest puste, bo te nasze wszystkie grupki mają zawsze pusty element, więc przejdź po tych wszystkich naszych grupkach i powypełniajmy im, że one są domkami i biorą od rodzica. Tak samo ta house bierze od rodzica. I troszeczkę musimy zrobić tej roboty teraz, skoro tak podchodziliśmy do tworzenia tego naszego pop-upa, ale za chwileczkę będziemy mieli wszystko wypełnione. House i rodzic. I jeszcze house i rodzic. Ok, to mamy jeszcze, to już wszystko z tym naszym pop-upem, więc teraz zajmijmy się tym, żeby te nasze inputy powypełniać odpowiednio. Bierzemy sobie pierwszego inputa i wyświetlamy parent house name, bo tu jest input do nazwy. W multiline wyświetlimy po prostu description. W owner type default value musimy wyświetlić. Tu nie ma takiej opcji jak initial, więc default value teraz będzie ten nasz owner type. No i wcześniej mówiłem, że nie będziemy tu nic ustawiali po to, aby nasz użytkownik na dzień dobry, jak włączy aplikację, to nic nie miał wybrane i teraz też nie będzie miał nic wybrane, dlatego że house jest puste na dzień dobry, więc zobaczcie, tutaj jest cały czas pusto. Dobrze, przechodzimy jeszcze przez kolejne elementy i znowu Dynamic Image, wybieramy Parent Group House Photo, nie bawimy się w Imagexa teraz, nie ma już na to czasu i lecimy dalej. House i tu mamy cenę, więc wyświetlamy cenę i na sam koniec wyświetlamy status w tym naszym dropdownie, czyli default value parent group house status. Dobrze, mamy te nasze rzeczy. Jak klikniemy przycisk save, to co zrobimy? Oczywiście edit albo update. Zobaczmy, jakie mamy opcje. Data things, mamy make changes to thing i na naszym domku, który jest parent group house, zrobimy zmianę na wszystkich polach. Więc tutaj kliknęliśmy sobie wszystko i znowu wypełniamy description, name. Możemy zacząć też od dołu, dropdown status, price, photo. Dobrze, mamy wszystko wypełnione, to potem wszystkim zrobimy hide an element, ukryjemy naszego pop-upa. Zresetujemy sobie reset relevant inputs i zresetujemy jeszcze naszego pop-upa, aby nie zostało tam jakichś śmieci. Jest pop-up house. Zróbmy więc testy i zobaczmy, jak to nam wszystko działa. Jak działa nam edycja. Klikamy Add New, dodajemy sobie domek Jeszcze skopiuję sobie tutaj fragment opisu, więc dodamy sobie domek i zobaczymy, czy wszystko działa dobrze, żebyśmy tu przypadkiem nie zrobili jakiejś edycji. Jest owner, jakieś zdjęcie, poszukajmy jakiegoś zdjęcia, cena, status. OK, zdjęcie się wgrywa, klikamy create i co? I co? I mamy nowy domek. Super. To teraz go zedytujmy. Klikamy edit, zobaczcie, od razu jest tu wypełnione tymi danymi. Możemy łatwo sobie podejrzeć, czy to jest dokładnie to, company, owner, type. Tak, to wszystko jest właśnie tak wyświetlone, więc zmieńmy sobie tutaj na jakiś opis, na przykład dużo dłuższy, zmieńmy company na private i cenę zwiększymy sobie. Klikamy save i zobaczmy, czy mamy inna cena, dużo dłuższy opis, super, wszystko nam działa tak, jak powinniśmy i tym właśnie sposobem zedytowaliśmy dane w bazie danych. W jaki sposób? Jeszcze raz przypominam, zawołaliśmy sobie prostą akcję Make Changes to Thing. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. I koniecznie obejrzyj pozostałe lekcje z tego tutoriala, bo pamiętajmy, że jeszcze go nie skończyliśmy. Cześć!